Jeszcze raz głośno wszyscy. O, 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 siala. Jeszcze raz. O, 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 siala. O, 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 siala. O, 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 siala. I moi drodzy, teraz stajemy przodem do orkiestry. Prosimy bardzo, każdy z Państwa staje przodem do orkiestry. A z TVP1, z TVN również. Moi drodzy, piękne brawa, pozdrowienia ślemy do kamery. Drodzy Państwo, w związku z tym, że Państwa umiejętności wokalne, jak powiedziałem wcześniej, wyszły naprawdę rewelacyjnie, dlatego teraz mamy dla Państwa troszeczkę gimnastyki. Sprawa wygląda w ten sposób. Każdy teraz kieruje wzrok na naszej solistce Ulce. Zapalamy światełko może, żeby było jaśniej. Moi drodzy, przyglądamy się mojej tutaj, znaczy mojej, naszej solistce Uli. Tylko Ulka zapali światełko, żeby ją było jaśniej widać. Na pewno panowie bardzo chętnie się przyglądacie, nie dziwię się wam. Moi drodzy, przyglądamy się Ulce. Za chwileczkę Ulka zademonstruje pewien schemat gimnastyczny. Każdy z Państwa uważnie ją się jej przygląda i uważnie próbuje ją naśladować. Drodzy Państwo, żeby nie przedłużać, uwaga, uwaga. Zaczynamy nieco, tylko zwolnimy tempo, żeby każdy z Państwa mógł przyswoić wiedzę. Uwaga, uwaga, zaczynamy. Taka mała lubelanka mi się spodobała, takie wielkie pióro miała ona, taka mała, taka mała, takie pióro, takie pióro, taka mała, taka mała, takie pióro, takie pióro, taka mała. Moi drodzy, ale wszyscy, wszyscy naprawdę, nikt się nie wyłamuje, każdy, który widzi, każdy z Państwa uważnie naśladuje i... Taka mała lubelanka mi się spodobała, takie wielkie pióro miała ona, taka mała, taka mała, takie pióro, takie pióro, taka mała, taka mała, takie pióro, takie pióro. Jeszcze raz. Taka mała lubelanka mi się spodobała, takie wielkie pióro miała ona, taka mała, taka mała, takie pióro, takie pióro, taka mała, taka mała, takie pióro, takie pióro, taka mała. I uwaga, moi drodzy, teraz się uczymy następnej pokazywanki. I taki mały, taki duży może święty być, taki gruby, taki chudy może święty być, taki ja i taki ty może święty być, taki ja i taki ty może święty być, taki mały, taki duży może święty być, taki gruby, taki chudy może święty być, taki ja i taki ty może święty być, taki ja i taki ty może święty być. Taka mała lubelanka mi się spodobała, takie wielkie pióro miała ona, taka mała, taka mała, takie pióro, takie pióro, taka mała, taka mała, Takie pióro i przyspieszamy. Taka mała lubenka mi się spodobała. Takie wielkie pióro miała ona, taka mała, taka mała, takie pióro, takie pióro, taka mała, taka mała, takie pióro. Jeszcze raz. Hej! Taka mała lubenka mi się spodobała. Takie wielkie pióro miała ona, taka mała, taka mała, takie pióro, takie pióro, taka mała, taka mała, takie pióro, takie pióro, taka mała. Moi drodzy, bardzo, bardzo dobrze. Dlatego na sam koniec mamy dla Państwa jeszcze jedną pokazywaneczkę. Jeszcze jedną pokazywaneczkę na sam koniec. Moi drodzy, taka sama procedura. Przyglądamy się naszej solistce Uli i uwaga, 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 zaczynamy. I raz, dwa i trzy. Głowa, ramiona, kolana, pięty, kolana, pięty, kolana, pięty. Głowa, ramiona, kolana, pięty, kolana, pięty, usta, nos. Głowa, ramiona, kolana, pięty, kolana, pięty, kolana, pięty. Głowa, ramiona, kolana, pięty, kolana, pięty, usta, nos. Głowa, ramiona, kolana, pięty, kolana, pięty, kolana, pięty. Głowa, ramiona, kolana, pięty, kolana, pięty, usta, nos. Głowa, ramiona, kolana, pięty, kolana, pięty, kolana, pięty. Głowa, ramiona, kolana, pięty, kolana, pięty, usta, nos. I moi drodzy, i dla najbardziej wytrwałych. Raz, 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 raz. Głowa, ramiona, kolana, pięty, kolana, pięty, kolana, pięty. Głowa, ramiona, kolana, pięty, kolana, pięty, usta, nos. Głowa, ramiona, kolana, pięty, kolana, pięty, kolana, pięty. Głowa, ramiona, kolana, oczy, uszy, usta, nos. Piękne brawo, moi drodzy.